Przedstawiam Państwu kolejnego laptopa. Jest to notebook Lenovo ThinkPad T450, 14-calowy. Tutaj są jego parametry. Jego wygląd ogólny. Tutaj posiada takie odbarwienie. Klawiatura polska jest przyklejana, ale ona się trzyma mocno, nic się z nią nie dzieje. Włączymy go. Podłączę go do ładowania, żeby pokazać, czy ładuje. O, widać, że się załączyło ładowanie. Pokażę jeszcze zużycie baterii. Widzimy tutaj zużycie baterii. Poziom jego to 30%. System operacyjny Windows 10 Pro. Pamięć fizyczna 7,8 GB.
I dysk fizyczny. Tutaj mamy podaną nazwę. General UDisk USB Device. 256 GB. Jeszcze sprawdzimy, czy działa dźwięk. Oj. Jak widać, dźwięk działa. Z mojej strony to wszystko. W razie pytań zapraszam do kontaktu.